Witam Was, jestem Bartek, zapraszam na recenzję TP-LINK Neffos C5. Recenzję standardowo zaczynamy od omówienia wykonania Neffosa C5 i zacznijmy może od tego, jakie wersje kolorystyczne tego urządzenia są dostępne. Są dostępne dwie wersje kolorystyczne, czyli wersja perłowa, tak została nazwana biała wersja przez producenta, ale również mamy wersję grafitową, która moim zdaniem jest po prostu wersją kolorystyczną czarną Neffosa C5. Jeśli chodzi o wykonanie, tutaj nie ulega wątpliwości, jak to przystało na smartfon, którego cena oscyluje w okolicach 500 zł. Neffos C5 został wykonany z tworzywa sztucznego. Natomiast na pewno dobrą stroną tego wykonania jest to, że nie jest to żaden świecący plastik, jest to plastik o matowej teksturze. Dzięki temu urządzenie dość pewnie leży w naszych dłoniach, nie zbiera mocno zabrudzeń, a także zarysowań. Natomiast zauważyłem pewną jedną dziwną przypadłość tego materiału, to to, że lubi niestety przywierać drobiny kurzu. Tak to właśnie tutaj zauważyłem. Również bardzo mi się spodobało wykonanie ramki, ponieważ na rancie wokół przedniej tafli wyświetlacza mamy tutaj ramkę, która jest stylizowana na świecące aluminium. Naprawdę to wygląda w dość ciekawy sposób. Warto powiedzieć również o tym, że po prawej stronie mamy przyciski funkcyjne do sterowania głośnością, a także przycisk power. Skok tych przycisków jest naprawdę świetnie wyczuwalny, z tym nie ma w tym wypadku najmniejszego problemu. No i również te przyciski nie posiadają luzu, to jest na pewno dość fajne rozwiązanie. Jeśli chodzi o tą klapkę, również wracając, możemy ją bez problemu zdemontować. Ona stanowi również część ramki. Możemy bez problemu ten element zdemontować. Mamy tutaj dostęp do baterii, możemy ją samodzielnie wyciągnąć, włożyć z powrotem. Mamy również pod spodem dwa sloty na karty microSIM, ponieważ jest to urządzenie Dual SIM. Tutaj również w tym wypadku warto powiedzieć o tym, że posiada funkcję Dual Standby, czyli dwie karty mogą bez problemu działać obok siebie. To jest naprawdę dość fajne rozwiązanie. Pod spodem mamy również slot na kartę microSD do pojemności 32 GB. Muszę Wam powiedzieć, że przednia część Neffosa C5 również przypadła moim gustom. Na dole mamy tego typu biały bądź czarny, w zależności od wersji kolorystycznej, pasek, na którym mamy umieszczone logo TP-Link. Reszta przedniej części jest w kolorze czarnym. Tutaj warto powiedzieć, że może ta ramka dolna, a także górna mogły być minimalnie cieńsze, natomiast przy ekranie 5-calowym wydaje mi się, że mimo wszystko nie jest to jakoś duże urządzenie. Również warto powiedzieć o samej grubości, mamy tutaj grubość 8,8 mm. No i Neffos C5 jest też dość lekki, mamy tutaj wagę 141 gram. Natomiast na sam koniec omawiania wykonania muszę Wam powiedzieć o pewnej przypadłości Neffosa C5.
Urządzenie nie jest do końca dobrze zwarte, nie jest do końca dobrze sztywne, ponieważ wykonałem próby wyginania, no i niestety obudowa wydaje z siebie różne trzaski. Nie jest to może do końca bardzo irytujące, natomiast muszę Wam powiedzieć niestety o tym, że właśnie przy próbach wyginania, naciskania tutaj z tyłu, ten materiał z tyłu lubi się uginać, no i niestety cała klapka lubi z siebie czasem wydawać jakieś trzaski, o tym na pewno warto tutaj pamiętać. Co do samego wyświetlacza, muszę Wam powiedzieć, że ten element naprawdę bardzo przypadł w moje gusta. Już od razu na początku omawiania ekranu muszę Wam o tym powiedzieć. Mamy ekran 5-calowy, tak więc jeśli chodzi o obsługę jedną dłonią, to oczywiście tutaj wchodzi w grę. Wydaje mi się, że Neffos C5 w dalszym ciągu pozostaje dość kompaktowym smartfonem. Rozdzielczość HD, która zapewnia nam zagęszczenie na poziomie 294 pikseli na cal. No tutaj muszę Wam powiedzieć, że ostrość jest naprawdę bardzo dobra, ponieważ próbowałem się również z bliska przypatrzeć temu wyświetlaczowi i wszystko było jak najbardziej ostre i dobrze odwzorowane. Pod tym względem jest naprawdę bardzo dobrze. No i technologia, w jakiej został wykonany wyświetlacz, jest to technologia IPS. No i muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o tą kategorię cenową, w jakiej możemy nabyć Neffosa C5, tutaj w tym wypadku muszę Wam się przyznać, że jest to wyświetlacz, który tak w 100% po prostu mnie zadowolił, jeśli chodzi o swoje odwzorowanie kolorów. Tutaj ten ekran wyróżnia się naprawdę tym, że te kolory są bardzo nasycone jak na ekran IPS. Również mamy świetne kąty widzenia, jest pod tym względem jak najbardziej dobrze. Również zauważyłem to, że mamy świetne poziomy jasności. Tutaj zwróćcie uwagę, włączyłem na przykład maksymalną jasność i ten ekran jest rzeczywiście bardzo, ale to bardzo jasny. Również jeśli chodzi o minimalną jasność, tutaj nie mam się do czegokolwiek przyczepić. Tak więc pod względem wyświetlacza Neffos C5 naprawdę bardzo mnie zadowolił i za sprawą samej technologii, rozdzielczości i to, jak ten ekran się prezentuje, mamy wrażenie, że jest to z pewnością ekran o wysokiej jakości. Na pokładzie Neffosa C5 znajdziemy baterię o pojemności 2200 mAh. Do tej specyfikacji, do tego wyświetlacza jest to pojemność w zupełności wystarczająca. Warto powiedzieć o tym, że tak jak Wam wspominałem na początku, samą klapkę możemy tutaj bez problemu zdemontować, a także samą baterię wyciągnąć, z tym nie ma najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o wyniki, tutaj testowałem urządzenie z jedną kartą SIM, także testowałem na włączonej sieci LTE, a także włączonej sieci Wi-Fi. Tutaj bez problemu uzyskałem wyniki 4 godzin, lekko powyżej 4 godzin czasu pracy na wyświetlaczu. Jest to naprawdę dość dobry wynik jak na tą półkę cenową. Neffos C5 tak naprawdę cały dzień mojego użytkowania bez problemu tutaj wytrzymał, czyli wysyłanie maili, przeglądanie sieci, Twittera itd., itd. Cały dzień bez problemu, nie musiałem w żaden sposób go podładowywać, na przykład powerbankiem. No i wydaje mi się, że ten wynik 4 godzin, lekko powyżej 4 godzin na podświetlonym ekranie jest to jak najbardziej dobry wynik. Również jeśli chodzi o baterię, mamy tutaj tego typu szczegół, o tym na pewno warto tutaj powiedzieć. Przechodzimy do zakładki ustawienia baterii. Mamy tutaj czuwanie, czyli inteligentne oszczędzanie energii, o tym warto na pewno tutaj powiedzieć.
Ale także po prostu możemy włączyć wyświetlanie procentu naładowania baterii na naszej belce powiadomień. Omawianie systemu jak zawsze zaczynamy od skróconej specyfikacji. Na pokładzie Neffosa C5 mamy procesor od MediaTek. Jest to procesor czterordzeniowy o taktowaniu 1,3 GHz. Mamy również 2 GB pamięci RAM i jest to naprawdę wystarczająca ilość, o tym zaraz Wam powiem. Mamy również układ graficzny Mali T720 MP2. Uruchomiłem na tym urządzeniu Real Racing 3. Gra działała naprawdę świetnie, nie zauważyłem jakichkolwiek klatkowań, gubienia klatek, detale były jak najbardziej dobrze odwzorowane, pod tym względem jest naprawdę tutaj dość dobrze. Mamy również 16 GB pamięci wewnętrznej i jest to też dobre rozwiązanie, ponieważ w tej kategorii cenowej często możemy spotkać urządzenia z pamięcią wewnętrzną o pojemności 8 GB. Tutaj mamy 16 z możliwością rozszerzenia o dodatkową kartę microSD do pojemności 32 GB. Co do samego działania, muszę Wam powiedzieć, że pod tym względem Neffos C5 naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie zaskoczył. Oczywiście pozytywnie. Po smartfonie kosztującym 499 zł tak naprawdę spodziewałem się tego, że będą to jakieś lagi, spowolnienia, ale tak po prostu nie jest. System jest niesamowicie dobrze zoptymalizowany pod kątem hardware'u, jaki tu mamy. Naprawdę, aplikacje uruchamiają się bardzo szybko, zobaczcie. Akurat Twitter był uruchomiony w tle, ale tutaj możemy wybrać jakąś inną aplikację, na przykład odtwarzacz wideo. To wszystko działa szybko i bezproblemowo. Zegar, ciach, jest aplikacja uruchomiona. Również Neffos C5 pozwala nam na to, abyśmy uruchomili naprawdę dużą ilość aplikacji w tle. 2 GB pamięci RAM jest to naprawdę bezpieczny zapas do tego, abyśmy mogli uruchomić dużo aplikacji w tle i wtedy również urządzenie nie zwalnia. Przeprowadziłem również test, byłem na wyjeździe i po chyba 5 dniach włączyłem tutaj Wi-Fi. Zaczęły spływać mi wszystkie powiadomienia i nie uwierzycie, ale po prostu urządzenie troszeczkę zwalniało, ale było do użytkowania, a w wielu urządzeniach jest tak, z Androidem oczywiście, że kiedy po kilku dniach włączymy Wi-Fi, urządzenie przez 5 minut jest po prostu nie do używania, ponieważ jest ogromny lag, ponieważ spływają wszystkie nasze powiadomienia. Tutaj tego problemu nie było, urządzenie zwolniło, ale nadawało się do użytkowania i to już powinno mówić samo za siebie, że Neffos C5 jest naprawdę bardzo płynnie działającym smartfonem. Jeśli chodzi o samą nakładkę systemową, tutaj zacznijmy od tego, że niestety nie mamy App Drawera, czyli wszystkie ikony od wszelkich aplikacji, jakie będziemy instalować, wszystko to będzie lądować na naszych kolejnych ekranach domowych. Oczywiście ikony możemy bez problemu tutaj przemieszczać, z tym nie ma także problemu, ale także warto powiedzieć o tym, że w celu utrzymania porządku na naszym ekranie domowym możemy ikony również grupować w foldery. To jest dość fajne rozwiązanie, foldery wyglądają w taki właśnie sposób. Jeśli już jesteśmy przy okazji tego folderu narzędzia, warto powiedzieć o tym, że Neffos C5, z tego co możecie zauważyć, posiada wbudowane radio FM, to jest dość fajne rozwiązanie.
I wydaje mi się, że wciąż są osoby, którym z pewnością to się może przydać. Jeśli chodzi o te trzy kropki, które są przy przyciskach nawigacyjnych, tutaj uruchamiamy za pomocą tego elementu opcję naszego ekranu domowego. Możemy zmieniać tapety, dodawać widgety, możemy także przejść do zakładki motywy. Mamy dwa motywy preinstalowane, ale także możemy z tego miejsca przejść do aplikacji motywy, która jest niczym innym jak po prostu sklepem z różnymi motywami. Tutaj jest naprawdę wybór dość duży. Natomiast jeśli chodzi o moje gusta, tutaj wiele motywów takich, które by po prostu wpadały w moje gusta, po prostu nie znalazłem. Ale wydaje mi się, że jeśli chcecie pobierać kolejne motywy, tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Mamy wbudowany sklep z dodatkowymi motywami. Kolejna sprawa są to efekty przewijania. Możemy tutaj ustawiać trochę takich efektów przewijania. Jak możecie zobaczyć, to jest też dość fajne rozwiązanie. No możemy z tego miejsca też przejść do ustawień naszego ekranu domowego. Tutaj możemy ustawiać domyślny ekran domowy, czy aplikacje mają się grupować automatycznie, czy ma być włączony ekran blokady. Co do belki powiadomień, jeśli chodzi o belkę powiadomień, została ona utrzymana w tej oto białej tonacji kolorystycznej. Wygląda to w dość ciekawy sposób, natomiast zabrakło możliwości edytowania przełączników, za to niestety dla Neffosa C5 minus. Możemy także przejść do ustawień. Jeśli chodzi o ustawienia, tak naprawdę ich wygląd jest bardzo podobny do tego, co możemy spotkać w czystym Androidzie. Natomiast producent zmienił tutaj ikony przy różnych zakładkach ustawień, ale także dodano możliwość wyszukiwania interesujących nas ustawień. Jeśli chodzi o ostatnio otwarte aplikacje, tutaj znalazłem bardzo ciekawą funkcję, jak możliwość blokowania danej aplikacji. Po prostu kiedy przesuniemy po danej aplikacji włączonej tutaj w lewą stronę, pojawia nam się ikonka tego typu kłódki. I kiedy zamkniemy wszystkie aplikacje za pomocą tego przełącznika, tutaj pojawia nam się informacja o tym, że zwolniona została pamięć. Po prostu te ustawienia przez to, że zostały zablokowane, pozostają nadal tutaj w ostatnio otwartych aplikacjach. To mi się bardzo spodobało. Dość ciekawa funkcja, bardzo prosta, ale wydaje mi się, że z pewnością dość przydatna. Sama nakładka wygląda moim zdaniem dość nowocześnie. Cieszy mnie fakt, że w wielu elementach interfejsu, nawet jeśli chodzi o to, że aplikacje systemowe są zmienione przez producenta, to one nadal bardzo fajnie współgrają, tak jak w czystym Androidzie i to na pewno bardzo mnie cieszy. Co do samego aparatu, w Neffosie C5 mamy aparat o matrycy 8 megapikseli z autofokusem. No i muszę Wam powiedzieć, że nie ma tutaj żadnych wodotrysków, jakie możemy spotkać na przykład w urządzeniach flagowych. Natomiast jak za cenę tego urządzenia jest naprawdę dość dobrze. Tutaj mogę tylko odnieść się do tego, że przy złych warunkach oświetleniowych, dajmy na to po zmroku, niestety ziarnistość i szumy na tych zdjęciach są murowane. Natomiast kiedy te warunki oświetleniowe są dość dobre, zdjęcia są po prostu dobrze odwzorowane, są całkiem szczegółowe, mają naturalne odwzorowanie kolorów i z tych zdjęć byłem jak najbardziej zadowolony, tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o aplikację aparatu, aplikacja aparatu jest w dość prosty sposób zaprojektowana. Tutaj z lewej strony mamy możliwość od razu nakładania filtrów na nasze zdjęcia, od razu z aplikacji aparatu.
Tutaj mamy możliwość także przełączania się pomiędzy trybem robienia zdjęć, a także trybem nagrywania filmów wideo. Tutaj możemy nagrywać filmy w rozdzielczości Full HD przy 30 klatkach na sekundę. Również powyżej mamy trzy przełączniki, możemy sterować tutaj ustawieniami diody LED, czy ma być włączona, czy ma być wyłączona, czy ma być w trybie automatycznym. Mamy również tryby, mamy różne tryby, mamy tryb normalny, tryb automatyczny, tryb krajobrazu, tryb wykrywania twarzy, tryb panoramiczny, tryb jedzenia. Ostatnio w różnych urządzeniach jest ten tryb bardzo spopularyzowany. No tutaj również w Neffosie C5 tryb robienia zdjęć jedzeniu występuje, ale również spodobało mi się to, że mamy tryb HDR. Jeśli chodzi o aparat, muszę Wam powiedzieć, że samo to, jak urządzenie ostrzy, jest dość szybkie. Nie jest może bardzo szybkie, nie jest może piekielnie szybkie, ale jest dość szybkie jak na tą półkę cenową. No i tak jak Wam mówiłem, z robienia zdjęć za pomocą tylnego aparatu byłem jak najbardziej tutaj zadowolony. Za tą półkę cenową tak naprawdę nie musimy się spodziewać niczego więcej, ale jest po prostu dobrze. Co do przedniego aparatu, jeśli chodzi o przedni aparat, mamy tutaj 5 megapikseli. Jeśli chodzi o zdjęcia z przedniego aparatu, ja byłem bardzo zadowolony z zdjęć typu selfie robionych przy dobrych warunkach oświetleniowych, ponieważ wtedy były naprawdę one dość dobrze odwzorowane, przede wszystkim jeśli chodzi o ostrość, ale były również dość dobrze doświetlone. No i czar prysł, kiedy oczywiście warunki oświetleniowe się pogorszyły, ponieważ tylko jakiś cień się pojawił, tylko siedziałem załóżmy w samochodzie, w jakimś pomieszczeniu i te zdjęcia z przedniego aparatu nie były do końca dobrze odwzorowane, o tym na pewno warto pamiętać. Ale do sporadycznych zdjęć typu selfie wydaje mi się, że ta jednostka 5-megapikselowa z przodu bez problemu się nada. Ogólnie podsumowując aparat w Neffosie C5, za tą cenę nie mamy się spodziewać czegoś więcej, natomiast wydaje mi się, że już jest jak na tą półkę cenową bardzo dobrze pod względem aparatu i tylnego, i przedniego. Dobra, tak więc to jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję pierwszego smartfona od TP-LINK, jaki przyszło mi testować. Też było dla mnie to pewne zaskoczenie, kiedy dostałem propozycję testów, ponieważ TP-LINK zasłynął z robienia po prostu routerów, ze świetnych routerów, jakich używamy w naszych domach. Natomiast jak się okazuje, udało im się stworzyć świetny smartfon budżetowy i to mówię naprawdę z ręką na sercu, że Neffos C5 naprawdę niesamowicie mi się spodobał. Nie zauważyłem tutaj wielu wad, urządzenie działa szybko, jest dość dobrze wykonane, mamy tutaj dual SIM, mamy LTE, mamy świetny ekran. Po prostu tych zalet mógłbym wymieniać bardzo dużo i jestem zaskoczony, że mówię tak o urządzeniu za cenę 500 zł. Naprawdę Neffosa C5 bardzo, ale to bardzo Wam polecam. Dobra, w tej recenzji to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.